Witam wszystkich z tej strony. Dzisiaj będziemy grać w e, Let Him Go, czyli pozwól odejść. Trochę uciszę, byście mnie słyszeli. E, będziemy, będziemy, pozwólcie mu odejść, będziemy grać. I uwaga, gra ma dwugłośne dźwięki, jasne efekty, ostre obrazy. Istnieją również sceny przemocy, więc uważajcie po prostu. Jak macie te jakieś problemy, to wyłączcie. E, Ojej, no jak to... I'm tired of you. Ten... E, jestem na ciebie zły. Ten... Ten... Zostaw mnie. Czyli mam nasz broken spawn. E, mu, muszę się przejść. Masz broken spawn, zepsuty spawn. E, spawn point. Mu, ten pogniewał cię z firingiem. Ja, klasyczny Roblox. Te zdjęcie. Nie pamiętam, kiedy je, kiedy je zrobiłem. Ten ring jest nie, nieuwierzalnie szczęśliwy tutaj. Tak był kiedyś. No, aż szkoda. Tak, to N P C. Muszę po, trzeba porozmawiać z N P C-tami. A nie, czego nie z głowy. Jak coś, to gra ma, ma być taka klatkowa. I wiem, że Admiros nagrywał tę grę, ale ja też muszę. No oczywiście ten. Mar Dobra, wracając do Marcela. Marcel, naprawdę dwudziestego listopada będzie pierwszy odcinek od niego. Dam, dam wam link do jego kanału, będzie się nazywać Marceli. Jeszcze nie wiadomo, ale raczej Marceli będzie się nazywać. U, fajną masz chustę. Będzie się nazywać Marceli i e, będzie nazywać się Marceli, będzie się nazywać Marceli. Mów Bartek. Będzie się nazywać Marceli, ten kanał. I e, będzie głównie z Among Us, jak mówiłem, ale będzie taki kozacki film. Będę sobie reakcję, jak mówiłem. Będą, będzie, będzie ma, on ma mikrofon, ma no, ten laptop gamingowy, będzie no, to lepiej, lepiej od, niż u mnie. Dobry wieczór. Chcesz coś kupić? No, no nie, nie, nie jestem pewien. Nie chcesz wziąć swojego, swojego ulubionego soku? Would anyone take... Tylko za... No, no, dobra, ale zadbaj o siebie, proszę. Dobra. Jeszcze muszę porozmawiać z trzema innymi. Okej, Cozy Shop. Nie, jak to przetłumaczyć. Jakiś sklepik. Hello. Witaj w... E, ty znowu? E, więc... E, Adlisę. Ostatnio ten pomarańczowy dzieciak nie był z tobą tak długi czas. E, By the way, Co to znaczy? Good guys, good guys. Ten, ten, spędzaliście bardzo dużo czasu ze sobą. Wait, nagrywa się, nagrywa. Uh, wait for saying you both together. Ten, jak, wi- jak widzę oddzielnie was, myślę, że już, że już nie jesteśmy, e, nie jesteście przyjaciółmi, tak? I don't really know. Nie wiem, dokładnie nie wiem. Ten, zajmę się, tak? Dobra, wystarczy tego. What I'm... Ten, czego, czym się interesuje, to... You haven't been... Ten, you, ten, nie ma nic wspólnego z tą zieloną dziewczyną, czy to ty? No. I really, ten, mam nadzieję, że to nie byłeś ty. Nie, mam nadzieję, że mnie nie, kłam, nie okłamujesz teraz. I nie wiem, jak długo. Jeśli nie chcesz co, niczego kupić, to opuszczam. Nie, nie opuszczam. To ja opuszczam. Nie, jaki długi dialog. Hello. Montana. Muszę jeszcze dwóch znaleźć, jemy. Dobra. Mam tylko jednego N P C-ta. Mm. Mm. A jesteś ten, jest wszystko w porządku? Mm. I... Mm. Jakby nie mógł, jakby nie umiał mówić. I dzidziuś, biedny. Dobra, jeszcze jednego muszę znaleźć. Jak coś, to ten, jak chcecie przejść sobie tą grę, to tutaj e, koło, ten, jak się idzie tam, jest tam się, to, to trzeba iść ten obok swojego domku. On jest tutaj. Bech. Idę, idziemy dalej. Po prostu go zapytajmy. Nie, nie, ten, jestem powa ten, poważnie. Ten, ładni cztery? Nie, nie, no za szybko! Nie mówią coś ode mnie, że ten... Jed... Halo, za szybko! Wyrwaj. Nie, no nie zdążę tego przetłumaczyć. Przepraszam za to, dzieciaku. To nie było te? Dlaczego? O, tutaj jest ostatni N P C, koło fontanny. Ej, ej, ten... Hej, Jamal. I don't... Nie mam dla, dla ciebie nic dzisiaj. Nie, niczego nie chcę. O, okej. O, no dobrze. Ten, zobaczymy się następnym, na następnym czasie. Ten, Następny, ten następny, ten niedługo. Ten. Źle mówię. Płyn. Nie czuję się dobrze. Już chcę iść do domu. Dobra, idę do domu. Bo to wymiot robić. Biegniemy do domu. Ale biegniemy do domu. Biegniemy do domu! Nie ma, to nie ma zamiaru biegnąć do domu. Biegnij do domu! O, widzicie? Ten głos posłuchał mnie. <laughs> A, bo, bo ten, zamykamy drzwi i śpimy. A animacje są. Starodawne, ale fajne. Podobają mi się takie. A będzie koszmar. Gdzie się mnie przeniosło się? Idziemy? Oknem? Nie. Jak wyjść? A tutaj oknem tym. No, czy tam drzwiami? Nie wiem. Tutaj jest non tekstu. Tego nie da się podejść. To jest do innego ten. Coś mi mówi... Martwy spawn? Coś mi mówi, żeby iść w prawo. Idziemy w prawo? Czy prosto? Ale prawo. Nie będzie mu. Non tekstu będzie do, jest do innego tego endingu. Tego też dzisiaj zrobimy. A tego nie było. <laughs> O. Wiem. Byliśmy te, przez ten cały, przez cały czas ten przyjacielami. Przez ten, przez ten długi czas, nie? You know. Zawsze ten, zawsze e, spędzałeś ze mną cały swój czas. To nie jest ja Szwadrowskiego. Nie, a idziemy powolutku do niego. Wiem, wiem, że żeby tam zrobić ten inny ending, trzeba zejść tam. Ale nie, nie, nie pójdę tam. Zrobię najlepiej normalny ending. Idziemy do Firinga. To jest w Firingu. Ale uwaga. Widzowie. Jak będzie tam, to uważajcie. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Boję się. Bo ja tego nie pamiętam na odcinku Admirosa. Boję się. Przyznam widzowie. Bo jadę. Się obudził.
Ten, ten koszmar był męczący? Nie wiem. Muszę się przejść po tym. Telewizor. Moje te, mój telewizor. To jest mój telewizor. To jest mój telewizor. To jest mój telewizor. Idziemy. I znowu z N P C-tami pogadać. Hmm. Znowu. O. Mm. O. Mm. Dlaczego na mnie tak patrzysz? Mm. Mm. A witaminki, co on mówi? Nie wiem. Teraz do Cozy Shopa. Cozy Shopa. Albo tutaj, do Lime Green. Lime Girl. Spawn? Przyjacielu. Wyglądasz gorzej niż, niż e, wczoraj. Co się stało? E, nie wiem. Spawn? Hej. Can you, czy możesz tutaj przejść? Okej. No i przytuli. Fajnie. Może zrobiłem źle, ale twój problem, ten prawdopodobnie ten most, ten reality tu doszedł do fajnego. I would be surprised of I connect za dużo. But if that's so, to um, ale skoro tak, to przestań o nim myśleć i po prostu o nim. Mo mogę uwierzyć ten, co by, co czuję, ten, wierzę w co, co czujesz teraz. Jestem, jesteś mój jesteś cały czas przy twierdzy. But he, bo, ale on nie jest. Nie wiem, proszę Spawn. Dobra, przyjaciółku. Masz nową przyjaciółkę, weź o niej zapomnij. Halloween jakiś. Weź se na randkę zabrać, będzie miał dziewczynę i on, i o nim też zapomnisz. Dobrze? Nie słucham, nie gałgan jeden. Idziemy do ba, do ten ba, Barbarysa. Idziemy, biegnij. O, dobra. Jesteśmy. Dialog. Ło.
O, Mani. Cześć, ziomal. Jak, jak, ten, jak tam twój dzień? Ten, wyglądasz gorzej niż, e, ten wygląda, wy, wy, wyglądasz gorzej dzisiaj. To nie jest dobrze. Alright, you don't have to answer. Nie, ten, okej, nie, nie, nie możesz na to odpowiedzieć. Ten, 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 odwiedź te, terapist, ten później, nie wiem co to jest, później, e, kiedyś później, dobrze? Bo ten powinien być lepszy dla ciebie. Dobra. Teraz idziemy do, do Cozy. Chłopie, coś ty zrobił. Dobra, wziąłem tu. Do Cozy Shop. Ja chcę chipsy, rice. Oby to nie było na prawa autorskich. Dobra. Nie, że zawsze się tak martwię, ale przepraszam. No. No, nie patrz na mnie tą twarzą. Ten straszysz mnie. W ogóle on ma ten zepsuty właśnie ten spawn. Nie czuję się dobrze. No i on przyjdź do domu. Dobra, to biegnij. Biegnij! No przeteleportuj się! O, jestem, dobra. To idziemy spać. Mam nadzieję, że to że nie będzie teraz e, ten koszmaru. Mi, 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 mi. Teraz kolejny. Dawaj. Która godzina? pięćdziesiąt jeden. Mam dziesięć minut. osiem minut. Da, zdążę, zdążę. A, ten portal zrobiony. Doszedłem? Dobra, jak chcesz. No się wystraszyłem. Będzie, te, będzie chałupa teraz. Tego pajęga. Dobra. Jest, jest, jest chałupa. To jest jakiś martwy spawn. Martwy spawn? Nie. Martwy spawn chyba. Nie wiem. Hello. Hello. Bro, bl, b, blocks. Bro, blocks. Roblox. O, ten, ten, i tak przyszłeś. Dzięki, ale wiesz, nie czekaliśmy na ciebie.
Nie. Ja lepiej uciszę. Nie. Nie mogę uciszyć. A się montuj! U. Byłem uszu przez chwilę. Ojej. Przewróciłam się. E, ten, ten koszmar, ten naprawdę był, ten był straszny. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. I powiem, że powinien się przejść. Tak. Jak zawsze. I będzie tak to N P C? Tak, oczywiście. Ach, no nie wiadomo, za nudno. On nic nie powiedział. To jest dziwne. Chłopie, coś ty zrobił. Co tu się stanęło? Barbarego. Idziemy tutaj. Nau, naucz, naucz się ten. Nau, naucz się ten. Y, naucz się akceptować ten pomoc innych. Ja nie, nie mili. Twarze stracili. Jeny, jacy nie mili. Mam nadzieję, że Cozy już nie będzie tak, nie będzie taka miła. Czy będzie miła. On też twarzy nie ma. No, te, na nie ma miła. Nasz... Nasz sklep jest ten, zamknięty dla, ten, dla dziwaków jak ty. Teraz wynoś się. Ja się nie myli. Dobra, ale teraz, teraz to już musi być miła. I want. No, nienawidzę cię? Bo tak powiedziała. E, nie, nie posłuchałeś mnie. I teraz twój, ten, twój wybór wobec ciebie. Jedny. Dlaczego wszyscy są niemili dla mnie? Czuję się słabo. Chcę iść do domu. Nie wiem. Ja już bym nie chciał żyć. Nie chciałbym żyć w takim, w takim mieście. Jesteś sam, nikt ciebie nie lubi. Ojej, dobra. Dobra, jestem. Idziemy spać. A, nie mogę spać, bo teraz mi drzwiami. I śpimy. Mi, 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 mi. A ten strasznie zmęczony dzisiaj, jeden. Nienawidzę. Ile jest? Nie, nie zdążymy chyba następnego to. Ha. Look spawn. Firing. Spawn! Proszę otwórz drzwi. Ten, przyszłam sprawdzić cię. Ten. Nie chciałem, nie chciałem, żeby ci się nie, żeby się nie czuł źle. Door open. Nie da się nic innego dać. Ale drugi obraz on ma. Dobra, otwieramy.
O, przytul. E, nie chcę wyzywać Pana Boga swego dobrego jak coś. E, bardzo ten... E, przepraszam. Nawet nie, nie e, naprawdę nie chciałem skrzywdzić ciebie. Nigdy ciebie nie opuszczę znowu. You are too... Jest taki głupi, jeśli to, jeśli byś pomyślała, że to jest prawdziwe, naprawdę. Złamał mi łeb. O ja. Tak, tak nie było. Na odcinku mi Rosa tak nie było. Boję się. Nie, na odcinku Admirosa to było, że, że to było dobrze ten. Ja nie wiem, co ja zrobić. A pewnie ten mi tam potrącił samochód. Tak. Nie! Nie! Dzieciaczku, nie! No jeny. O jeny. Nie wiem, no to mnie banuj mnie, proszę. Żyję, żyję. Dobra. Biedny, tylko spał. Na faję i poddali, smutny. I pogryzł. Co fire? I could not. Nie powinienem? No tak. To jest moja wina. Nie, nie powinienem ciebie zostawić ten samego. Przepraszam. Naprawdę przepraszam, Spawn. Zwrócił się. Stoi. But let it go. The end. Dziękuję za wszystkich, co nas ten wspierają i dzięki za granie. Okej, to ten następ, następny ending pojawi się w następnym odcinku. Do zobaczenia!